Unia Europejska jest organizacją, której fundamentem jest praworządność, stąd podstawowy obowiązek państw Unii, by przestrzegać zasad, które przyjmują one wspólnie w ramach Unii. Osoba bezpośrednio poszkodowana przez państwo, które nie przestrzega prawa Unii, może wystąpić o odszkodowanie do Sądu Krajowego. Z kolei Sąd Krajowy może skierować pytania do Trybunału Sprawiedliwości w celu uzyskania pomocy w rozstrzygnięciu sprawy. Komisja regularnie sprawdza, czy państwa członkowskie przestrzegają prawa Unii, zarówno działając bezpośrednio, jak i rozpatrując skargi od obywateli. Jeśli komisja uzna, że dane państwo nie przestrzega prawa, może wszcząć postępowanie w sprawie uchybienia zobowiązaniom państwa członkowskiego, zwracając uwagę na problem i wzywając je do jego usunięcia. Jeśli państwo nie zastosuje się do wezwania, komisja może wnieść sprawę do Trybunału Sprawiedliwości. Trybunał rozstrzyga wówczas, czy dane państwo naruszyło prawo. Jeśli państwo nie przyjmie przepisów krajowych koniecznych do wdrożenia określonych przepisów prawa Unii, Komisja może w pierwszej wniesionej przez siebie sprawie wystąpić do Trybunału o nałożenie grzywny. Jeśli natomiast państwo nie zastosuje się do pierwszego wyroku, Komisja może ponownie wystąpić do Trybunału. W razie kolejnego niekorzystnego rozstrzygnięcia Trybunał może na państwo nałożyć grzywnę w postaci stałej kwoty albo za każdy dzień, tydzień lub miesiąc naruszenia, sumującą się do momentu wywiązania się przez państwo z zobowiązania. Grzywny te mogą wynosić setki milionów euro. Trybunał nakładał już grzywny sięgające 1 miliona euro za każdy dzień naruszenia. Dzięki tym metodom Unia zapewnia przestrzeganie przez państwa członkowskie wspólnie przyjętych zasad.